Montaż drzwi przesuwnych dwuskrzydłowych Classen. Do zamontowania drzwi przesuwnych dwuskrzydłowych potrzebne będą poziomica, wkrętarka, miara, nożyk tapicerski, wkręty do odpowiedniego rodzaju ściany, piłka do drewna, piłka do metalu, śrubokręt, klucze płaskie, młotek, skrzynka uciosowa. Przed montażem należy sprawdzić wszystkie elementy ościeżnicy regulowanej tunel, jak i kompletnego systemu przesuwnego pod kątem występowania wad jakościowych oraz wymiarowych, np. szerokość i wysokość skrzydła drzwiowego przesuwnego. Zamontowane elementy z widocznymi wadami nie podlegają reklamacji. Przycinamy maskownicę, listwę dystansową oraz szynę aluminiową według tabeli i instrukcji. Wykonujemy otwory w szynie aluminiowej w celu skręcenia ich z maskownicą w dalszej części instrukcji. Otwory należy pogłębić stożkowo. Wyznaczamy poziomą linię pod wkręty montażowe. Następnie do ściany przykręcamy listwy dystansowe, tak aby licowały się z ościeżnicą tunel. W przypadku braku ościeżnicy pomijamy ten krok. Skręcamy kątowniki z uchwytami. Należy dobrać parę otworów, w zależności czy montaż odbywał się z tunelem lub bez. Rozmieszczamy uchwyty na szynie w równych odległościach, zachowując odległość od krawędzi 10 cm. Wyznaczamy środek otworu drzwiowego. Przykręcamy szynę do ściany zgodnie z wyznaczoną linią. Umieszczamy w szynie aluminiowej wózki jezdne, rolki oraz ograniczniki.
Przykręcamy do skrzydła uchwyty oraz elementy systemu synchronicznego. Przed wkręceniem wkręta należy wywiercić otwór pilotażowy. Zawieszamy skrzydła na systemie przesuwnym. Regulujemy skrzydła. Przykręcamy do podłogi na krawędzi otworu drzwiowego stabilizator pionowy, tak aby skrzydło było w pionie oraz miało równą odległość od ościeżnicy lub w przypadku jej braku od ściany. Rozkładamy ograniczniki w szynie. Przeciągamy linki zgodnie z instrukcją. Przed ostatecznym montażem maskownicy do szyny skręcamy ze sobą wszystkie jej elementy przy użyciu metalowych kątowników dołączonych do zestawu. Nakładamy na szynę maskownicę. Przykręcamy maskownicę do szyny aluminiowej. Naklejamy odbojniki silikonowe na krawędź skrzydła. Tak wyglądają prawidłowo zamontowane drzwi dwuskrzydłowe. Classen. Zachęcamy do zadawania pytań w komentarzach.